Sylwester w Beninie to wyjątkowe połączenie tradycji, religii i współczesnych obchodów. Jest to czas radości, refleksji oraz wspólnego świętowania. Chrześcijańskie obchody w Beninie wiele osób obchodzi w nocnych mszach i nabożeństwach w kościołach. Benin, będący kolebką religii voodoo, łączy noworoczne obchody z rytuałami mającymi na celu zapewnienie ochrony, dobrobytu i szczęścia. W większych miastach odbywają się pokazy fajerwerków i imprezy plenerowe. Sylwester w Beninie to także okazja do spotkań rodzinnych i sąsiedzkich. Zapraszam na sylwestrowy odcinek z Beninu.
'Cause I don't know what you're looking for. Oh.
Spałem i obudził mnie ten huk. Są jakieś obrzędy voodoo, nie mam pojęcia, co to jest. Powie mi ktoś, o co chodzi? Kurwa. A to będzie. Zobaczcie. Takie trochę jak Halloween. <laughs> Ale to nie Halloween, wiem, że obrzędy voodoo podobnie wyglądają, więc to chyba voodoo, nie jestem pewien. Dobra, wracam na chatę. Drodzy widzowie, subskrybujcie i udostępniajcie mój kanał. Zbudujmy razem potężną społeczność, dzięki czemu będę mógł wam dostarczać coraz to fajniejsze materiały. Zaraz jedziemy naprawiać mój telefon, szukać jakiegoś punktu do naprawy, więc zanim go oddam do naprawy, myślę, że taki parad więcej wam pokażę. Fajne, ale za głośno, troszkę za głośno. <laughs> Tutaj akurat tylko grają, są też tancerze, tak jak wam wcześniej pokazywałem w maskach, poprzebierani w jakieś fajne tradycyjne stroje. Fajnie, fajnie, coś innego, coś nieeuropejskiego. Ale tu jest kocioł. Patrzcie, jakie dzieciaczki. W tych cholernych hotelach czy guest house'ach często nie ma moskitery, więc ja po prostu sobie rozkładam namiot na łóżeczku i w ten oto sposób śpię, jestem ochroniony od komarów. Dobra, mamy trzydziestego pierwszego grudnia, Sylwester, proszę Państwa. Dnia dzisiejszego mieliśmy do wyboru dwie opcje, słuchajcie. Albo zostać w hotelu i spędzić sylwestrową noc na grubo, iść w balet, gdzie stracilibyśmy kolejne pieniążki na hotel oczywiście, na alkohol, na pewno byśmy dużo za dużo wypili. Ja pewnie prawdopodobnie znalazłbym jakąś koleżankę, wziął ją do hotelu, której też trzeba by było postawić obiad, jakieś piwo i tak dalej. Mieliśmy też drugą opcję, wyjechać z miasta i spędzić tego Sylwestra spokojnie, tak inaczej, jak nigdy. Więc wybraliśmy tą drugą opcję, wyobraźcie sobie, aż sam nie wierzę, tak? Jedziemy właśnie z Józiem do Superu na zakupy i jedziemy potem dokładnie w to samo miejsce, gdzie spędziłem tegoroczną Wigilię, ponieważ tam jest naprawdę spokojnie, fajnie, jest już palenisko przygotowane, o ile go nikt nie rozwalił, także tak. Pokażę wam Józia. Józio! Żeby nie było, że jest chory, Józio wyzdrowiał.
Pozdro wiara!
Ma się świetnie, au! Także jedziemy do Superu na zakupy noworoczne, że tak powiem. W poprzednim odcinku jeden z widzów zadał mi bardzo słuszne i ciekawe pytanie. Sam na to nie wpadłem, żeby wam o tym opowiedzieć. Akurat teraz nie ma tych ludzi, ale wyobraźcie sobie, że jakaś kobieta zapytała o jedzie. O panów w żółtych koszulkach, których jest tu od cholery w Kotonu. A więc proszę państwa, najzwyczajniej są to motocyklowi taksówkarze. I teraz tak, dla waszej ciekawości, kilometr plus minus kosztuje takiej przyjemności mniej niż złotówkę, także tyle co nic. A zobaczcie, tutaj znowu jedzie, jest ich w mieście od groma, jedziemy, jesteśmy już za miastem, także tutaj tak tego nie widać. Ale na przebitkach na pewno nieraz widzieliście tych ludzi. Poznajecie? Tak, to ta sama plaża, na której spędziłem Wigilię tegoroczną. Samotnie. Więc dotarliśmy na miejsce, rozbijamy się dokładnie tutaj, zaraz rozkładamy namioty. Będziemy sobie robić na ognisku jedzonko.
Takie wiecie, noworoczne jedzonko. Mamy kiełbaski, mamy jaki-, jakiegoś steka na pół, także coś tam sobie zjemy. Tak, przed chwilą pływałem, jestem mokry. Wiem, że mi zazdrościcie. <laughs> Jest trzydziestego pierwszego grudnia, a Kuba w samych gaciach sobie pływa. Tak, no taka kolej rzeczy. Jesteśmy w podróży nad Zatoką Gwinejską, także sobie pływamy ile się da, moi drodzy. Bałwanka już nie ma, przed chwilą byłem sprawdzić, czy aby czasem nie wytrwał przez te parę dni, ale oczywiście go nie ma. Na bank ktoś zjadł marchewkę. Ja miałem zjeść tą marchewkę, ale, ale zapomniałem. Miałem kiełbaski, także <laughs> nie myślałem o marchewce. I spójrzcie, bałwanka nie ma. Zabrały go fale. No więc za chwilę się rozbijamy. Spójrzcie. Zostało na szczęście ognisko wigilijne, ognisko, palenisko. Także nie musimy go robić od nowa. Zaraz gdzieś tutaj rozkładamy nasze namioty i spędzamy Sylwestra. Jakieś piętnaście kilometrów w tamtą stronę jest panorama miasta Kotun. Myślę, że o północy będzie widać fajerwerki. No i dobra, powiedzmy, że się rozbiliśmy. Tak wygląda nasz Sylwester tegoroczny nad Zatoką Gwinejską, kochani. <laughs> A to nasza kolacja. Kupiliśmy marchewkę, cebulkę, ziemniaczki, kiełbaski, tutaj jakiś stek, suróweczkę, tutaj coś ostrego, sól, kostki rosołowe, żeby przyprawić jakoś to mięso, dwie bagietki, folia aluminiowa, no i wiadomo ketchup. Więc tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mamy osiem kiełbasek, cztery kiełbaski zrobimy powiedzmy z marchewką i z cebulą, a cztery kiełbaski z ziemniakami i z pieprzem. Zobaczymy, jak to będzie. Jakoś to na pewno wyjdzie i na pewno będzie przepyszne. Jest mały problem, słuchajcie. Kupiliśmy wszystko oprócz wody i napoi, także zobaczcie, jesteśmy <laughs> na końcu świata i któryś z nas zaraz będzie musiał jechać po wodę i napoje, także no ale co, takie życie. Józef ogarnia tutaj ognisko nasze noworoczne, a ja, słuchajcie, przy-, pojechałem po wodę, przed chwilą wróciłem i właśnie robię nasze jedzonko. Nie mamy noża, więc zębami <laughs> pokroiłem, pociachałem jakoś cebulę. Tutaj mamy marcheweczkę. Zaraz to wszystko ładnie zawijam w sreberko. Rozpalamy ogień i uwierzcie mi, że jak na nas to są tak olbrzymie i potężne rarytaski do jedzenia, że, <laughs> że nie macie pojęcia. Także Micha mi się cieszy od ucha do ucha. Teraz powiedzmy, że zamarynowałem jakiś stek, coś w ten deseń.
I słuchajcie, może nie słuchajcie, może ty słuchaj, Robercie, panie Robercie, Makłowiczu, po raz trzeci do pana biję. <laughs> Haha. Jak pan sam widzi, nie znamy się do końca na gotowaniu, także niech pan przyjedzie i nam pomoże. Pokażę, jak się gotuje. Właśnie szykuję kolejny noworoczny pakiecik do jedzonka. Wygląda to zacnie. Naprawdę jak dla nas tutaj w Afryce to jest szczyt marzeń, proszę państwa. No i dobra, wszystko przypreparowane, że tak powiem. Tu mamy dwie bagietki, ketchup, trzy ziemniaczki. Tutaj mamy jakiś stek i kiełbaski z cebulką jakieś tam doprawione we własnym zakresie, że tak powiem. Sorry, wiem, że wieje, jestem na wybrzeżu, więc siłą wyższą po prostu wieje. Słuchajcie, ha, sam jestem w szoku, biorąc pod uwagę to, że dosłownie tam jest największe miasto tego państwa, a my z tego miasta na Sylwestra uciekliśmy. Naprawdę przyszedł taki okres, gdzie potrzebujemy spokoju, szczególnie Józef, który niedawno przeszedł, jak wiecie, bardzo ciężką chorobę. Ja przez ten cały stres też potrzebuję spokoju, także wybraliśmy to jakże piękne, dzikie i bezludne miejsce. Tam mieszka jeden bezdomny, jeszcze nie przyszedł. Ostatnio jak tu byłem w Wigilię, byłem dla niego bardzo niemiły, trochę się z tym głupio czuję. Także jeśli ten bezdomny przyjdzie do nas dzisiaj, to damy mu jedzenie, porozmawiamy z nim i naprawdę spędzimy z nim jakoś czas, bo, bo to jest bezdomny, słuchajcie, mu się też należy, tak? No a jak byłem tutaj w Wigilię, dokładnie w tym samym miejscu, gdzie Józio był chory, gdzie brakowało na wszystko pieniędzy, gdzie byłem zestresowany, naprawdę byłem niemiły. Może nie, że go wyzywałem czy coś, tylko mu po prostu mówiłem, że chcę być sam, żeby sobie poszedł i tak dalej. I to nie było takie fajne, źle się z tym czuję, także jeśli ten typ przyjdzie dzisiaj, to na pewno zjemy sobie razem kolację i z nim porozmawiamy, tak to wygląda. Tak, pożyczyłem sobie okularków od Józefa. Patrzcie, nie wiem czy pamiętacie, w tamtym roku w Wigilię, dokładnie to było w Senegalu, zrobiłem stół wigilijny z koła. Więc tym razem robię stół wigilijny, wigilijny, co ja gadam, stół noworoczny też z koła. Zobaczcie, tu mamy bagietki, ketchup, ziemniaczki, to mięso, które przed chwilą przygotowywałem, suróweczkę. A tutaj taka ciekawostka, jest to lokalny alkohol, bardzo mocny, z imbirem. Jest tak dużo imbiru, ja nienawidzę imbiru, <laughs> ale jak nienawidzę imbiru, tak w tym alkoholu naprawdę ten <laughs> imbir mi smakuje, także na pewno tą buteleczkę wyczyścimy.
To jest więcej jak pewne, moi drodzy.
Took a deal, sign another deal, post up in the hills on the real, headed for a mill, travel with me still, getting kills, all this pop appeal, got these pop stars try popping in, and they getting pop for real. I ain't tryna build, I was tryna lead a mill, getting to it, before I hopped up off the block, I was still going through it, friends doing pills, and came faster than it should've. I was Buddy Hield, shooting at a pace soon as I pull up, dropping buckets. Hey, yeah, like it's nothing. Uh, in the kitchen chopping onions, yeah. Tears falling down, underdog is finally overcoming, cause I'm, cause I'm dropping buckets. Ay, yeah, like it's nothing. Ay, earn my respect.
Chciałbym bardzo pozdrowić Grażynkę, żonę Mirka. <laughs> Ciebie, Mireczku, broń Boże, nie pozdrawiam, nie zasłużyłeś sobie, ale twoją żonę Grażynkę jak najbardziej pozdrawiam razem z Józiem. Pozdrawiamy również Katarzynę i Tomasza z Ameryki, ale nie z tej Ameryki, o której myślicie, a z Ameryki w Niderlandach. Jest to mała miejscowość nieopodal Venlo, także pozdrawiam Ciebie, Kasiu, i Ciebie, Tomku. Trzymajcie się. Dziękuję Wam za wszystko. Myślę, że wiecie, co mam na myśli. Także tak. Kochani widzowie, nadszedł nowy rok, nowa przygoda. Życzymy Wam z Józiem zdrowia, śmiechu i tyle wspaniałych podróży, że walizki ha, same zaczną się Wam pakować. Do zobaczenia na trasie, kochani widzowie.
Spam, bam, she wanna flick for the gram. Toda esa puta saben who I am, so she wanna take this bitch on cam, like, hold up. She wanna swallow this pull up. Soon as I bust, I'ma roll up. Phone lines are better, I pull up. Papi te paga los biles, nada más que quiero ese culo. Prefiere el sexo conmigo que yo te lo meto bien duro.
Kochani, cudowni, najwspanialsi widzowie, przepięknie z Józiem Wam dziękujemy za to, że jesteście. Ten odcinek, tak, wiem, krótki, właśnie dobiegł końca. Jeszcze raz przepięknie dziękujemy za wsparcie mentalne, za te wszystkie cegiełki, które nam posłaliście, że tak powiem. Gdyby nie wy, umieralibyśmy z głodu, także <laughs> naprawdę przepięknie Wam dziękujemy razem z Józiem. Zobaczcie, tutaj nasze obozowisko. Nie będę Wam już nagrywał kolacji, nocy i tak dalej, ponieważ będzie ciemno, więc to nie ma największego sensu. Jeszcze raz przepięknie Wam dziękujemy i do zobaczenia w przyszłym roku, jakby nie patrzył. <laughs> Haha, trzymaj.
For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link no time to waste. For the record, for the record, yeah. For the, for the record, yeah. For the record, yeah. For the record, for the record, for the record. Been a little too nice to y'all.